Siemaneczko widzowie, z tej strony Tosia, a dzisiaj odcinek ze Stumble Guys, dokładnie. Kupiłam sobie przed chwilą pewny pakiet i chciałabym dzisiaj sobie zakręcić parę razy epicką skórką oraz zwykłą. Mam też do odebrania jedno kręcenie dzienne. Więc nie przedłużając, kręcimy. No, jeden żeton. No, no nie za dobrze, nie za dobrze, ale okej. Kręcimy teraz tutaj epicki. Chciałabym trafić legendę, bo jeszcze nie mam. No, ale widzę, że będzie księżniczka. No, <laughs> okej, dobra, niech będzie. Proszę, proszę, proszę. Jest! Jest! Pierwsza legenda! Lion, super, okej. No, pokażę, że tak, to jest moja pierwsza legenda. Naprawdę fajnie, okej. Dobra. No to może teraz sobie zakręcimy. A, rzadką. No i tu będzie rzadki pirat. No okej. Najwięcej będę chyba chciała tych kręcić, ponieważ wiadomo, że... Proszę, proszę, proszę. No nie. Okej. Widzę, że jakiś Yeti. No dobra. Może teraz będzie szczęście. No już widzę, że nie. Duplikat. No niestety. No ale. Okej. Okej, okej. No jest git. Też wszystkich żetonów nie chcę zużyć, ponieważ może i nagram jeszcze jakiś inny unboxing. Nie no, na serio. Duplikat, no słabo. Dobra, lecimy dalej. No i tu będzie Mikołaj, tak, Mikołaj. Bardzo, po prostu marzyłam o świętym Mikołaju. Super.
Proszę, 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 proszę. Nie. No ale dobra. Nowy to nowy. I to jest przedostatnie kręcenie. Proszę, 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 proszę. A, no kurde. No widzę, że ta gra lubi bardzo oszukiwać. Dobra, lecimy. Proszę. Proszę, proszę. No nie. Dobra, teraz już okej, ostatnia szansa. Kręcimy noskiem. Dobra. Okej, ale i tak jedną legendę mamy. Nie. Nie. Ja się nie poddam. Teraz musi być legenda. No, że coś specjalnego trafię, to no. No, nie. Czy oni mi... Kurde no. Ej, nie. Dobra, teraz już ostatnie, bo nie chcę już zużyć tych żetonów, ale naprawdę jest tyle innych, a oni mi dają duplikaty, naprawdę, no to tak się nie bawimy. Proszę. Dobra, chociaż nowe, tyle dobrego. No i dobra, o, otworzę sobie jeszcze tą zwykłą. Otworzę, no, zakręcę. No, ale tu się nie spodziewam czegoś dobrego, bo to wiadomo. Dobra, rzadkie, jest git. Jest w miarę dobrze. Więc tak. No już epików mam sporo. Fajny jest ten diabełek. No ale legenda. Mamy legendę, więc jest dobrze. Jest dobrze. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, ponieważ z takich gierek będę teraz starać się więcej filmów wrzucać. Więc co, ja się z wami żegnam, pa pa!